Oh. No nie! Nie ma takiej opcji. O! Siema Hubert, Gulp, hejka. Ja się wkurzam. Właśnie w tym momencie. Halo? Mój OBS ze mną nie współpracuje dzisiaj. Są lagi, które mnie wkurzają. Jak wyjdę, to jest czerwone. Tęskniłeś za mną może? Oczywiście! Bardzo, naprawdę, bardzo się za tobą stęskniłem. Naprawdę, tak bardzo. Dobra, Boże, jak będzie zacinać, to mówcie, jak zacina, dobra? Będziemy coś robić. Sigma. A, dobra, nie. Co ja piszę? Coś z listy. Tak! Jasne! Już daję coś z listy. Prawie mnie zacięło. Widzę to, jak mnie zacina. No, super. Mi miło, że mi live'a zacina. Mhm. Dobra. Damy jej coś. O, zacina, zacina. Obejmy programowym. O, czerwony, żółty. Jakie ładne kolory. Dlaczego mam takie wysokie użycie procesora? W ogóle tego nie było kiedyś. Takie 37 nagle. Nie no, naprawdę, mój laptop, halo. Elo, hejka Owiwcia, kochana. 34? Nigdy czegoś takiego nie miałem wcześniej. Aż potrzebuję, ażbym wszedł na Star Live i zobaczył, bo to aż niemożliwe jest. Hejka Benia. Hejka, hejka. Dzisiaj jest jakiś dzień lagów. Dzisiaj jest coś nie tak. Jakby mam top chat w ogóle, nie. Czat na żywo. Tylko. Ten live jest, powinien dodać testowy, po prostu. Testowy live. Będę patrzeć, próbować do skutku w tym OBS. Jak będzie przerwę na chwilę i spróbuję coś zrobić z tym, bo to nie jest śmieszne. Ma być zielony, a nie jakiś czerwony, kurde, czerwony. Dziękuję za łapkę. Próba. Kolejna. Co to jest za przepływalność w ogóle jakaś z kosmosu wzięta? Halo.
Boże, będę płakać na tym live zaraz. I z mojego OBS-a, nie? Który ma jakiś problem. Sorki, jeżeli ja robię takie przerywania, ale po prostu próbuję to ogarnąć. O, no nie, nie. Dobra, a teraz zobaczymy, jak z YouTube'em. 32 nagle. Może nie 2, tylko więcej. Chwilka. Ja i moje problemy z... Zróbmy pewien test. Ja spróbuję za chwilkę, jeżeli będzie zacinać, się jeszcze raz się uruchomić się ponownie. Bo cały czas coś jest nie tak. I cały czas mnie to wkurza, bo niby działa, niby jest ok, ale cały czas jest czerwone. A ja nie chcę tego, bo ja